Siemandero, witam Was ślicznie na naszym YouTubie. Dzisiaj będzie grubo, dzisiaj znowu mamy kilka tematów dla każdego wędkarza. Feeder, będzie petarda, spinning, bardzo dużo tematów, w tym coś dla castingu. No i oczywiście karp. A zaczniemy właśnie od karpia, ponieważ powiem Wam tak, w tej części sklepu najbardziej wonia. Czym wonia? Aromatami, aromatami karpiowymi. A teraz jest sezon na bardziej takie aromatyczne spice, albo halibut, albo inna śmierdząca ryba, smaki. A lecimy do tematu, który jest teraz na topie, a mianowicie kto z karpiarzy nie łowił na Hot Demona, niech pierwszy rzuci paczką kulek. Hot Demon, zapach bardzo na topie, jeżeli chodzi o jesienne, o zimowe łowienie. Mamy na niego, jak to w Fatfishu, rewelacyjne ceny. 2-kilogramowe paki, tylko 79 zł, gdzie kosztowały one 109 zł, a paczki wersja 800 gramów, taka fajna na szybkie nęcenie. A paczki 800 kosztują teraz jedyne 39 zł, więc jest naprawdę sztos. A jeżeli lubisz nęcić czymś like a pro, czyli na przykład Nashem, to z informacji, pamiętajcie, minus 25%, ta promocja naprawdę topnieje jak zła. Fajne tematy na jesienne łowienie, no citrus działa zawsze, a piątka kosztuje z 279 na 209 zł. Monster Shrimp, bardzo dobry temat właśnie na teraz. Mamy różne opakowania, zarówno zanętówki, zarówno pop-upy, jak i właśnie takie 5-kilogramowe też w fajnej cenie, czyli te 209,99 to jest dobra opcja, żeby zaopatrzyć się w Nasha. A pamiętajcie, Nash to nie tylko kulki, bardzo dużo przyponówki mamy. Mamy łódki, mamy nawet i namioty, więc dużo tego jest, minus 25%, fajnie jest się przygotować. A z tematów po ostatnim naszym wejściu antenowym, pytaliście się też o kołyski. Tak, wróciły na stan też kołyski od Delfina Telesafe'y. Charakteryzują się tym, że to jest kołyska taka jak Easy Safe, Easy Safe 195, a Telesafe ma on nóżki regulowane. Mam nadzieję, że to widać i kosztuje 249 zł. To jest fajna opcja, żeby właśnie zakupić sobie dobrą kołyskę. I one naprawdę wychodzą fajnie i wychodzą z naszego magazynu jak złe. Więc dobra opcja. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Teraz byśmy coś dla kolegów, którzy łowią na feeder, pokazali. Jak wiecie, Daiwa wypuściła najnowszy model kołowrotka Enzona LT5000. Mamy go w rewelacyjnej cenie, wejdziesz sobie na Fatfisha, to go znajdziesz, ale ja postanowiłem zrobić krok dalej. Jeżeli chciałbyś fajny zestaw, zrobiliśmy dwa zestawy z mega kijami. Nitro Solus, jest to najwyższa seria kij od Nitro. Dwa zestawy, ponieważ może będziesz chciał łowić komercyjnie, na przykład jeszcze na metodę 3,60 długości w dwuskładzie do 60 gramów ciężar wyrzut. Ten kij kosztował samotnie 404 zł, a my zrobiliśmy krok dalej. Robimy cenę z tą oto Daiwą Enzonem LT5000 o sile hamulca 12 kg, bardzo precyzyjnym hamulcu. Cenę 499 za komplet, za naprawdę zestaw Pro. Mamy dokładnie bliźniaka, trochę krótszego, 3,30, wersja Allrounder, który będzie zarówno dobry pod klasyka, jak i pod metodę. A teraz przygniemy sobie ten oto dwuskładzik. Uwaga, Antoniusz, łapiemy?
Dobra. Ale Antoek tak wiesz, you know. Dobra, tak to pracuje. Powiem Wam tak, mała jest różnica między takim kijem tego typu, a tym allrounderem, dlatego powiem Ci tak, pod metodę super sztos. Pod klasyka też będzie dobrze. Większość osób nie zauważy różnicy w pracy tego kija, czy tam przeznaczonego pod bardzo uniwersalne zastosowanie. 499 zł za zestaw właśnie z Daiwą. Sama Daiwa kosztuje 359 zł, sama ten Enzon, więc tutaj otrzymujesz kij prawie że za pół darmo, tak można go nazwać. Zestaw teraz na topie, który jest naprawdę bardzo dobrze rotującym naszym zestawem, a mianowicie Abu Garcia Max X. Ten zestaw kosztował 370 zł, a my robimy cenę 179 zł za zestaw bardzo uniwersalny. Zestaw bardzo uniwersalny, ponieważ długość to 1,83 m, a ciężar wyrzutu 5,20, czyli użyjesz go pod okonia, pod szczupaka, pod łowienie przede wszystkim takie bardzo uniwersalne, na przynęty miękkie, na przynęty twarde. Ugniemy tego oto gościa. Uwaga, zobacz, tak on pracuje. Krótki w transporcie, jest to dwuskład, więc bardzo uniwersalny kijek za 179 zł w pełnym zestawie od Abu Garcia, ponieważ kij jest Max X, kołowrotek SP20 też Max X, bardzo dobrze pracuje, 4 łożyska, ale zobacz, naprawdę jakość Abu, wygląd dobry, więc fajny zestaw spinningowy, wszystko będzie oczywiście dla Was podlinkowane. Idąc dalej, teraz byśmy był spinning, to dawajcie teraz coś bardzo uniwersalnego, karpiowego, bardzo, albo w ogóle takiego gruntowego, tak bym to nazwał, bardzo uniwersalnie gruntowo. Tak wygląda kołowrotek rozmiar 6000 od Dama. Dam Nowa 6000 FS. Podstawowy kołowrotek, nie ściemniajmy, to nie jest kołowrotek za 1000 zł. Ale ten kołowrotek w dwupaku, czyli za dwie sztuki, kosztuje z 210 zł na 99 zł za dwie sztuki kołowrotków z wolnym biegiem, z nawiniętą żyłką 0,40. Po co bym go użył? Standardowo, gruntowo. Wolny bieg, czyli można byłoby go na trupka użyć. Wolny bieg, nawet na żywca petarda. Jeżeli zacznie ci ten żywiec uciekać, to nie przyhamujesz go. Bardzo dobra sprawa na grunt, bardzo dobra sprawa na karpia. 99 zł za dwa kołowrotki Dam Nowa 6000 FS. Bardzo dobra sprawa właśnie, żeby sobie kupić, żeby nawet były, bo niektórzy już kończą sezon, a niektórzy dopiero go zaczynają. My widzimy po ilości zamawianych kombinezonów, co się dzieje, to jest po prostu szał. Jak jesteśmy przy kombinezonach, czyli dbamy o komfort termiczny. Bardzo dużo osób kupuje od nas te oto rękawice Dama. Są one bez palców, ale za to z neoprenem, z dobrym gripem, 29 zł kosztuje. Ale idziemy krok dalej. Jeżeli jesteś osobą w rozmiarze MS, czyli albo szczuplejszą, posiadającą szczuplejszą dłoń, zrobiliśmy mega wyprzedaż na temat ProLogic. Te oto rękawiczki ProLogic, one kosztowały 85, a my robimy jaką cenę? 29 zł za naprawdę fajne rękawiczki. Rozmiar tych rękawiczek jest to MK. Ja swoją łapkę tutaj wciskam bez problemu. Jeżeli chodzi o drugą, Pokażę Wam je, bo naprawdę powiem Wam szczerze, komfort termiczny to jest najważniejsza sprawa. Łapy szybko marzną. Masz tutaj tak, antypoślizgową powierzchnię. Są one neoprenowe. Fajnie, ponieważ tu jest taki, kurczę, welur. A wiecie, do czego go fajnie użyć? Jeżeli łowisz w okularach, czy coś, przecierasz sobie niczym magiczna ściereczka. One posiadają otwarte czy nacinane palce na rzepy. Montujesz sobie to i możesz bez problemu na przykład zrobić jakąś funkcję bardziej wymagającą większego skupienia albo lepszych zdolności manualnych, na przykład zawiązać sobie agrafkę. Możesz to użyć do odebrania telefonu, który wymaga odcisku Twoich linii papilarnych. I te rękawiczki z 85 zł lądują na cenę 29 zł, więc to jest dobra dopałka na przykład do zakupu kombinezona wędkarskiego. Albo kupić sobie, bo powiem Ci szczerze, cena jest wręcz naprawdę niesamowita. To mieliśmy. I jeszcze wspomnę, pamiętajcie, trwa nadal nasz konkurs. Konkurs do wygrania są dwa kije od Dama, wartości prawie 400 każdy. 5 listopada będzie rozwiązanie tego konkursu, dlatego serdecznie Was zapraszam. Więcej informacji pod naszym filmem o nazwie Kombinezon za 399 zł, a ja lecę dalej. A dalej byśmy pokazali fajny temat. Ten zestaw? Nie, nie przepalajmy go. Chodź, jeszcze się cofniemy. Lubimy Penna. Jak wiemy, Penn robi tematy przede wszystkim na Stany. To jest amerykańska firma. A jak wiecie, tam jest wszystko pro, tam jest wszystko wytrzymałe, tam jest wszystko mocne. Dodge Ram, każdy kojarzy duży samochód, ciężki samochód, ciężki do zajechania. Mamy tutaj coś a la Dodge Ram wersja dla Ultralighta, czyli Penna Sargusa dwójkę, rozmiar 2000. Co fajnego? Dobra cena. Z 300, nie, przepraszam, z 270 zł na 169 zł. Czym on się charakteryzuje? Przede wszystkim mocą. To jest bardzo mocny kołowrotek. Przełożenie 621, ale kto miał kiedyś Penna, ten wie, że to są tematy nie do zajechania. To jest rozmiar 2000, czyli pod okoniówkę, pod taką ciężką okoniówkę, pod temat nie do zajechania. Bardzo mocny sprzęt, 169 zł, Penn Sargus dwójka, poleca się, rozmiar taki 2000, no fajny temat. Jego waga pozwoli nam na dobre wyważenie nowoczesnego kija o długości moim zdaniem tak 2,10, bez problemu 2,20, 2,30, 2,40, jeżeli to będzie kij do lekkiego łowienia, wiadomo, wszystko zależy jakie komponenty i do czego ma być przeznaczony, ale naprawdę fajny temat spinningowy, który przeżyje, podejrzewam, Ciebie i jeszcze Twoje dzieci. Idziemy dalej. Teraz będzie fajny temat. Zapraszam Was serdecznie. Idziemy sobie o tu, taką ścieżką, ponieważ najdroższy temat zostawiam sobie na koniec. A teraz temat taki karpiowo-federowy.
Nie wiem, czy to było już pokazywane, ale mamy fajne zestawy, a mianowicie zestaw federowy, który jest karpiowym i karpiowy, który jest federowym. Z kijem 3,30 długości. Jest to kij o wyrzucie 130 gramów. Jest on trzyskładem i posiada rzecz taką niesamowitą, a mianowicie ostatnia sekcja jest do wymiany. Chcesz mieć wędkę karpiową, zakładasz tą szczytówkę karpiową. Jeżeli chciałbyś połowić sobie na feder, masz możliwość wymiany na szczytówkę federową, na całą sekcję federową, która ma wymienne szczytówki. Fajna opcja, bardzo uniwersalna. Jeżeli gryzie Tobie temat federowy, jedziesz na feder. Jeżeli Twój kolega jedzie na karpie, też nie dokupujesz kolejnej karpiowy, tylko lecisz z tematem karpiowym. Długość 3,30, krótka w transporcie, a teraz ugniemy ją. Wersja federowa. A wspomnę tylko, że to kosztuje tylko, uwaga, patrzcie, tak to się gnie. O, fajny temat. Kosztuje razem z kołowrotkiem 299 zł za cały zestaw tego kija 2 w 1. Naprawdę rewelacyjna opcja dla każdego. No i do tego daliśmy też fajny kołowrotek, fajny, ponieważ jest to rozmiar 6000. Pasuje do tego kija. Wolny bieg, jest to Mivardi Alcon 6000 MK2. Dobry sprzęt do tego kija. Fajny zestaw, bardzo uniwersalnego przeznaczenia. Powiem Ci szczerze, że możesz go tak samo i użyć do łowienia na trupka, do łowienia na sprężyny, na grunt. Jeden kij, kilka możliwości. A teraz lecimy do klubu programu. Powiem Wam tak. Jest dobrze. Shimano Aldebaran 31XG. Przepraszam, jak go tutaj pokazać. Ten oto Mikrus, a tak on wyglądał, kosztował 2189 zł, a my robimy go na wyprzedaży 1699 zł. Aldebaran. Co o nim tu można powiedzieć? Jeżeli chciałbyś połowić takim naprawdę BFS, to to jest sprzęt dla Ciebie. Bardzo mała pojemność szpuli, idealna pod plecionki typu 00 nic, ciężar wyrzutu 00 nic, bardzo wysoki model kołowrotka, temat BFS. Właśnie trzymam go tutaj leciutki. Dane techniczne znajdziecie na naszej stronie. Mamy dwie opcje w dwóch różnych przełożeniach. Jedną cenę 1699 zł. Pamiętaj, że możesz też go sobie machnąć na raty. Ogólnie taka informacja, jeżeli macie sprzęty u nas na stronie powyżej 800 zł lub wasz koszyk jest powyżej 800 zł, to 8 rat wychodzi dokładnie bez tego RRSO, totalne zero, więc 800 zł dzielone na 8 to jest po 100 zł miesięcznie i to jest cały koszt. My ten koszt przyjmujemy na siebie, więc możesz go sobie wziąć w ratkach i mieć naprawdę, no to już jest zestaw Pro, czyli nowoczesna metoda łowienia na główki 00 nic i rzucania spod siebie, jak na przykład to Japończycy uwielbiają, to to jest temat właśnie dla Ciebie. Mamy to. Pamiętajcie o konkursie, pamiętajcie o subskrypcji, o zasubskrybowaniu tego oto kanału, żebyś wiedział pierwszy o promocjach. Ja Wam bardzo dziękuję, czekam na Wasze komentarze dotyczące czego następnego byście chcieli, co byście chcieli następne zobaczyć, co Wam następnego nagrać. A Ty pamiętaj, subskrybuj i dziękuję Wam ślicznie, ale dzisiaj mi się język plątał. Bęk!